Rozdział 26. Już rozstawiają się od Morza Tyrreńskiego po Monte Cassino. Trudności, jak widzimy, były znane i dowództwo alianckich sił zbrojnych na froncie włoskim przygotowywało czwarte kolejne natarcie z maksimum staranności. Przeprowadzono wielką akcję mylącą. Kazano Niemcom spodziewać się, że po Anzio nastąpi desant w jakimś innym miejscu. Zgromadzono wielkie ilości środków desantowych w Neapolu. Trzymano dywizje amerykańskie i korpus kanadyjski nacelowane na morze. Przeprowadzono z nimi ćwiczenia desantowe z wielomównością rozkazów radiowych. Wszystko to uwięziło dwie dywizje niemieckie strzegące morza. Zmylono czujność nieprzyjaciela i co do czasu natarcia. Rozkaz dzienny 14. Korpusu Niemieckiego przewidywał je na 24 maja. Co prawda był to istotnie początkowo planowany termin aliantów. Londyn ze względu na zsynchronizowanie w czasie z inwazją na Francję zażądał wcześniejszego terminu i trzeba go było przesunąć w dół maja, aż do 8, ze względu na księżyc. Potem, ze względów kwatermistrzowskich, termin przesunięto na 11 maja. Nie będziemy walczyć sami. Ruszy wszystko, poczynając od Morza Tyrreńskiego. Nasze znajome, 34. i 36. dywizje 5. Armii Amerykańskiej pójdą przy samym morzu, wąską dolinką. Masyw gór Aruncji, oddzielający tę dolinkę od doliny Liri, zaatakuje wypróbowany w walkach na naszym terenie francuski korpus ekspedycyjny generała Jean w składzie 4 dywizji francuskich. Trzon tych sił to 3 dywizje sformowane w Afryce Północnej, pozostałe w spadku po rządach Vichy. A poza tym Brygada Pacyfiku, złożona z Francuzów mieszkających we władaniach oceanicznych Francji, Legia Cudzoziemska, bijąca się z nami ramię w ramię pod Narwikiem, Goums marokańscy, senegalskie oddziały, dalej od Francuzów ku nam, już doliną Liri, aż po klasztor Monte Cassino, uderzać będzie 13. Korpus Brytyjski. W składzie 8. Hinduskiej Dywizji, 4. Dywizji Angielskiej i z 78. słynną z walk w Afryce Dywizją Afrykańską w odwodzie.
Skrajne, prawe skrzydło tego korpusu to pierwsza brygada gwardii, zakopana w ruinach miasta Cassino, a już potem wianuszkiem stoi nasz korpus. W przesłonie kolejno 12. Pułk Ułanów Podolskich, 3. Baon, 14. Baon, 15. Pułk Ułanów Poznańskich, Pułk Ułanów Karpackich, ten już niedaleko, niejako w cieniu Monte Cairo, bo pod Passo Corno. Jesteśmy wysforowani niemal 3 kilometry przed linią 13. Korpusu, który utknął na rzece Gari i będzie ją musiał forsować. Dalej od Monte Cairo, odcinek bierny 10. Korpusu. Co najwyżej stojąca na jego lewym, a naszym prawym skrzydle artyleria nowozelandzka wesprze nas ogniem. Dziś, 10 maja, to jest wszystko jasne. Dziś, 10 maja, każdy dowódca batalionu wie oficjalnie o tym, że jutro się uderza. A faktycznie wiedzą wszyscy chyba żołnierze. Nie mówi się o tym, broń Boże, ale goniec obsługuje nas specjalnie pieczołowicie. Kierowca podkreśla służbistość. Żandarm na skrzyżowaniu udziela informacji ze specjalną gotowością. Po ambulatoriach stał się cud. Znikli chorzy. Nikt nie melduje się z dolegliwościami w obawie, że mu każą opuścić oddział. W wojsku wzbiera potężna fala serc, bo każdy czuje, że to już. Fala ta zaczęła się, jak rzeka od źródeł, od szczytów dowodzenia.